Cześć, witajcie serdecznie, z tej strony Kryptowujek. Witam w tą sobotę dziewiętnastego listopada. Zobaczmy sobie wykresy. Niestety nic się dużo tak naprawdę nie dzieje. Piątek, sobota, no powiem Wam szczerze, że praktycznie nic się nie ruszyło, więc nie było sensu tutaj nic nagrywać, ale wydaje mi się, że w takim momencie, kiedy nic się nie dzieje, to możemy się spodziewać, że coś się wydarzy. To taka prosta psychologia. Natomiast bardzo łatwo możemy zauważyć po prostym wykresie likwidacji, że coś jest na rzeczy. Na stronie CoinGlass możemy zobaczyć sobie, ile było likwidacji przez ostatnie kilka dni. Jak oczywiście mamy większy ruch w górę lub w dół, no to wiadomo, że wtedy będzie duża liczba likwidacji. Natomiast kiedy cena zaczyna się uspokajać, no to tych likwidacji po prostu nie ma. Nie ma, no bo ruch ceny się nie zmienia, ale tak naprawdę dalej ktoś handluje, dalej ktoś kupuje, dalej ktoś sprzedaje, dalej ktoś otwiera i zamyka pozycję. Natomiast jeżeli cena się nie rusza, to znaczy, że wolumen jest słaby. Tak samo, jeżeli te wszystkie pozycje się otwierają, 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 no to wtedy wiemy, że coś tam się w końcu wydarzy i cena albo zjedzie w dół i będzie reset longów, albo poleci do góry, będzie short squeeze i wtedy mniej więcej wiemy co i jak. Jeżeli sobie zobaczymy na funding rate na giełdach aktualny, no to jest tak delikatnie na minusie, bym powiedział. E, przynajmniej na Bitcoinie jest tak, no powiedziałbym delikatnie na minusie, czyli dalej przeważają te shorty, e, czyli jest szansa na to, że po prostu, po prostu cena podskoczy trochę do góry, e, zresetuje troszeczkę te shorty, e, no i później może być jakiś zjazd, skoro shortów jest dużo otwartych. Ale ja lubię też sobie pomyśleć troszeczkę na odwrót, że jeżeli wszyscy stają się bardzo, bardzo nastawieni na zjazd, na short i tak dalej, to ja wtedy szukam pozycji, gdzie tam może się ta cena odbić, no bo zazwyczaj większość się myli. <laughs> To jest dosyć zabawne, no ale warto mieć stop lossa, wiecie, o co chodzi. To będzie wszystko w kolejnych odcinkach omawiane. Jeżeli chodzi o taki dosyć nietypowy funding rate, to na przykład na Bybicie widzimy, że Link ma pozytywny funding rate, tak samo na O K E X-ie, czyli jakby ktoś mocno otwiera longi na Linku. To jest dosyć ciekawe. I tutaj też fill na giełdzie O K E X zero przecinek cztery, dosyć sporo. Algo na dwóch giełdach, trzech tak naprawdę na BitGecie też. Atom troszeczkę, no i później już są troszeczkę mniej znane coiny, ale większość i tak jest na, na minusie, na shortach tak naprawdę.
Tutaj też C R V widzę, że jest mocno na plusie na O K X-ie. A jeżeli chodzi o tutaj E N S, nie, nie wiem, co to za coin, nie kojarzę. Co tu jeszcze mamy? Dobra, nie będziemy, nie będę was tutaj, um, nie będę was tutaj męczyć tym. Jedynie właśnie mnie zainteresowało to, że Phil na O K X-ie ma zero przecinek cztery i link na obu giełdach, na tych dużych Bybit i O K X ma pozytywny funding rate, tak samo na Binance jest no, prawie na zero, więc to już jest jakiś sygnał, że chyba ktoś tego linka skupuje. No i Ripple też jest na lekkim minusie, na Bybicie jest na zero przecinek jeden, czyli na tym standardowym. Hmm, ciekawe, dobra. I teraz jakby to wyglądało na wykresie. No tutaj mamy wykres, mamy sobotę dziewiętnasta piętnaście i lecimy do tyłu i tak naprawdę od piątku, od piętnastej, czyli tam, gdzie zamyka się C M E mniej więcej, no czy nie, no C M E, C M E się zamyka trochę później. E, mieliśmy, ile mamy? E, jeden dzień i trzy godziny, gdzie cena praktycznie się nie rusza. Średnia cena to jest chyba szesnaście sześćset. Ja to sobie lubię zaznaczyć właśnie tym zasięgiem wolumenowym i widzę tam, gdzie jest punkt kontrolny, czyli tam, gdzie ten punkt kontrolny tam nawet się tutaj zmienił parę razy, ale najczęściej był na tym poziomie szesnaście sześćset dolarów. Podobna sytuacja była wcześniej, na przykład tutaj, pokażę Wam to właśnie mniej więcej na tym przykładzie, gdzie cena się uspokoiła gdzieś tutaj i to też była sobota, to też był piątek. Tutaj ten piątek jeszcze troszeczkę coś tam się działo, bo cena troszeczkę skakała między siedemnaście, siedemnaście tysięcy a szesnaście i pół. No to piętna-, pięćset dolarów różnicy było około, ale zobaczcie, jaki wolumen. Wolumen był największy właśnie w tym rejonie, czyli tam, gdzie mieliśmy czas na otwarcie pozycji, a tak naprawdę najlepsze pozycje są tam, gdzie tego czasu nie ma, czyli na samej górze, na samym dole, bo tam jest jakby najlepsza okazja na otwarcie shorta lub longa, bo otwieranie pozycji właśnie w taki, w takiej konsolidacji wiąże się z tym, że mamy pięćdziesiąt procent szans na to, że coś zjedzie albo pójdzie do góry, ale zaraz Wam wytłumaczę, jak można coś takiego troszeczkę przewidzieć. Po pierwsze, jakieś podstawowe linie trendu możemy sobie zaznaczyć i najlepiej sobie zaznaczać linie trendu, które nie mają po prostu za dużego kąta. Za duży kąt to chodzi o to, że bierzemy sobie narzędzia do, z-, narzędzia do znalezienia sobie, jaki mamy kąt trendu i sobie później zaznaczamy albo samą tą linią, jaki mamy kąt, albo po prostu e, możemy zmierzyć, jaką linię mamy aktualnie i tutaj mamy na przykład dwadzieścia dziewięć procent, co jest akceptowalną wartością dla takiej linii trendu. Może być coś pomiędzy piętnaście a trzydzieści stopni, bo jeżeli mamy coś mocniejszego, no to wtedy wiadomo, że na przykład pięćdziesiąt stopni, czterdzieści pięć stopni, no to to jest bardzo łatwe do przebicia tak naprawdę.
A jeżeli mamy coś takiego i jesteśmy pod tą linią trendu, no to jest duża szansa na to, że po prostu nastąpi zmiana tego trendu, więc już mniej więcej wiemy, że możemy się kierować ku spadkowi. No i teraz jest jeszcze taki ciekawy wskaźnik. No wiadomo, jeszcze dojdzie do tego jakaś większa analiza typu, gdzie będzie kolejny pivot, jakie mamy otwarte punkty kontrolne, gdzie tam było najwięcej wolumenu historycznie i tak dalej, i tak dalej. Więc to wszystko oczywiście ma wpływ. Ja Wam tylko próbuję tutaj skrócić to. Mamy taki wskaźnik właśnie, o którym kiedyś tam jeszcze wspominałem, Bybit Calculator Liquidation Levels od pana Pref O S T C. Tutaj linka, linka nie będę wrzucał, musicie sobie to znaleźć, bo pewnie zapomnę. Jak nie zapomnę, to dodam. Klikamy go i teraz wejdziemy sobie w ustawienia i wpiszemy średnią cenę. Tutaj mieliśmy punkt kontrolny szesnaście osiemset. Tutaj sobie wpiszemy cenę wejścia szesnaście osiemset. Bitcoin, wykres tak. Tutaj nie ma znaczenia, jaką wartość podamy. No i tutaj mamy wartość tej dźwigni. Ja zostawiłem sobie trzy, pięć, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia pięć, czterdzieści pięć. Zamiast pięćdziesięciu mam czterdzieści pięć, zamiast siedemdziesięciu pięciu mam siedemdziesiąt jeden i zamiast stu mam dziewięćdziesiąt cztery. Dlaczego tak jest? Bo po prostu to mi się częściej sprawdzało. Te poziomy były częściej dotykane w ten sposób niż, e, niż te inne. No i zobaczcie sobie. E, tutaj zaczyna się, kończy się niedziela, jest ósma rano i niedzielny, e, no niedziela w sumie też była dosyć nudna. Zrobiliśmy <laughs> tylko likwidację dziewięć cztery, czyli setek, siedem pięć, czyli siedem jeden, no i następnie cztery pięć. Następnie mieliśmy dwadzieścia pięć, no i tutaj mamy też piętnaście. Zaraz wam pokażę tutaj. O, tutaj mamy to zaznaczone na wykresie. Tej piętnastki tak naprawdę nie dotknęliśmy, ale to już było w poniedziałek rano. A ten taki mocny zjazd nastąpił w niedzielę wieczorem o dwudziestej drugiej, a z tego co wiem, to chyba w niedzielę o dwudziestej trzeciej już startują z tą giełdą. Może to był przypadek, albo inna strefa czasowa. W każdym razie zjechaliśmy bardzo pięknie do razy piętnaście, czyli wszystkie te shorty zostały zlikwidowane. Balans wolumenu nam pokazał, że ok, tutaj mamy um, bycze rozbieżności, możemy spróbować to zlongować, szczególnie że dużo było tych likwidacji. No i po prostu pompa do góry i tutaj ta pompa była szybka prawdopodobnie też dlatego, że dużo shortów się mogło pootwierać. Tylko nie sprawdziłem tutaj, nie, nie jestem w stanie Wam podać, jaki był open interest, czyli ile było otwartych pozycji w tym czasie. Ale już pojecha-, polecieliśmy do góry i wszystkie te shorty, które mogły się otworzyć u, u góry i wszyscy, którzy ich nie zamknęli, e, mogli zostać zlikwidowani właśnie na tym poziomie dziewięćdziesięciu czterech, czy tam razy sto, tak jak to jest szesnaście tysięcy osiemset dziewięćdziesiąt pięć, no i następnie kolejne siedemdziesiąt pięć i jeszcze czterdzieści pięć. No, wyżej się nie udało, no, no bo jesteśmy pod tą linią trendu i dlatego tak to wygląda.
Więc biorąc pod uwagę aktualną sytuację, możemy zrobić podobną kalkulację, która mogłaby nam powiedzieć, co tam się dzieje. E, czyli tak, aktualnie mamy punkt kontrolny szesnaście sześćset dwadzieścia pięć, czyli wcale nie, nie tak inaczej niż wtedy. No i tutaj mamy nasze um, poziomy likwidacji. Jak widzicie, już dotknęliśmy raz dziewięćdziesiąt cztery, czyli już prawdopodobnie pierwsze likwidacje były, ale to weekendowe, więc tutaj nic się za bardzo nie dzieje. Tak samo balans wolumenu jest praktycznie zerowy, w sensie nic się tu nie dzieje. Widać, że jest po prostu nudno. Jeżeli przyjdzie niedziela, jeżeli przyjdzie poniedziałek, to prawdopodobnie zobaczmy sobie, jak to wygląda. Możemy, tak jak mówiłem, wziąć sobie właśnie ten kąt trendu. Prosta rzecz, trzydzieści sześć stopni. Tutaj mieliśmy trend spadkowy, przetestowaliśmy go raz, dwa, tutaj przebicie przetestowany raz, drugi i delikatnie lecimy sobie do góry. Moglibyśmy powiedzieć, że to wygląda bardziej jak właśnie trend spadkowy, bo dalej idzie w dół, nie mamy wyższych górek i tak dalej, ale przebiliśmy ten trend, o, yy, gdzie, na, gdzie kąt tego trendu to było trzydzieści sześć stopni. Więc jakby wygląda bardziej na wzrost, bym powiedział, szczególnie, że na przykład tutaj mamy jakby linię trendu osiem stopni, a jakbyśmy dotknęli jeszcze tego dołka, no to mamy dziesięć stopni, co okazuje się być dużo lepszym trendem tak naprawdę. Ale to też rynek musi zweryfikować, który chce kierunek wybrać. Dlatego warto też obserwować te rozbieżności na balansie wolumenu albo na skumulowanej delcie, kto co lubi. Wtedy będziemy widzieć mniej więcej, co tam dalej się wykluje. No i tak samo, nie wiem, czy pamiętacie, bo zaznaczałem sobie te punkty kontrolne otwarte i mamy tutaj punkt kontrolny otwarty z piątku na poziomie szesnaście tysięcy siedemset dwadzieścia sześć, czyli jest duża szansa na to, że będzie likwidacja na poziomie szesnaście tysięcy siedemset dziewiętnaście dolarów. Zamkniemy punkt kontrolny. Ten punkt kontrolny i ten C M E Gap zostawiłem sobie na wykresie ze względu na to, że on jest bardzo istotny, to znaczy jest to dalej punkt kontrolny wolumenowy w aktualnym zasięgu, więc on będzie po prostu służył jako opór lub jako wsparcie. Wolę sobie to zaznaczyć i oczekiwać tutaj jakichś konkretnych ruchów wobec tego poziomu, czy tam short, czy long powyżej. No i dalej mamy u góry oczywiście jeszcze punkt kontrolny siedemnaście tysięcy dwieście dziewięćdziesiąt i mamy pivot, który jest niedotknięty siedemnaście tysięcy sześćset pięć i jeszcze mamy pivot tego tygodnia, nie, czekajcie, tego tygodnia muszę sprawdzić, bo nie pamiętam, czy to jest dzisiejszy dzień, przepraszam bardzo, to jest dzisiejszy pivot, który jest jeszcze niedotknięty na poziomie szesnaście tysięcy siedemset dwadzieścia cztery, czyli też na tym samym poziomie, co ten punkt kontrolny z dnia wczorajszego, czyli powiem Wam szczerze, że jeżeli miałbym skalpować, to chyba bym otworzył longa e, z jakimś bardzo małym stop lossem poniżej e, chyba tego poziomu dziewięćdziesiąt cztery lub nawet tą S jeden bym chyba obstawił. Balans wolumenu troszeczkę tutaj się wychyli w dół, więc nie wygląda to tak źle. No i mamy tutaj niezły powód do longa, żeby zamknąć go. Chodzi mi o ten scalp na poziomie szesnaście tysięcy siedemset dwadzieścia sześć. Tak, myślimy dalej. Tutaj mamy punkt kontrolny nad nami. To wygląda dosyć, że tak powiem, niedźwiedzio tak czy siak przy tym zjeździe i ogólnie przy tych niższych górkach. Ale z drugiej strony tutaj mieliśmy pierwsze likwidacje, potem zdobyliśmy niski poziom wolumenowy. Walczyliśmy troszeczkę z punktem kontrolnym, który przetestowaliśmy jeszcze raz i wybiliśmy się do góry do wysokiej wartości wolumenowej. I teraz tak naprawdę jeszcze nie dosięgnęliśmy tej niskiej wartości wolumenowej tego zasięgu, więc jest duża szansa na to, że po prostu tutaj te dołki są troszeczkę wyższe i będziemy tworzyć sobie taki ruch do góry. A tak naprawdę te likwidacje w tym rejonie mogą być dosyć szybkie, to będzie tylko knot. No i potem możemy tak naprawdę zawrócić na dół, biorąc pod uwagę, że rynek jest troszeczkę niedźwiedzio nastawiony i wszyscy będą otwierać shorty, czy to będą sprzedawać, no to może się to odwrócić w tą stronę. Dlatego z tym stop lossem właśnie bym uważał, a jeżeli, jeżeli bym się miał zastanawiać nad tym, że jeżeli dotknę tego stop lossa, który będzie powiedzmy sobie gdzieś w rejonie S jeden szesnaście, powiedzmy sobie pięćset pięćdziesiąt, bo też chodzi o to, żeby to się opłaciło, czyli jakbym sobie to tak miał zobrazować, tu mamy zero przecinek dziewięć procent w górę i ewentualnie, powiem szczerze, będę, będę szczery, wolałbym zrobić taki mini stop loss, wiecie o co chodzi? No, jakbym miał teraz otworzyć tą pozycję, to wolałbym zrobić taki mini stop loss zero przecinek dwa siedem procent, wtedy zysk trzy przecinek dwadzieścia pięć mamy, e, współczynnik ryzy-, ryzyko do zysku. Jeżeli byśmy dolecieli do tego stop lossa, to obstawiam, żebyśmy zobaczyli jeszcze raz ten dołek X dziewięć cztery, czyli szesnaście tysięcy pięćset trzydzieści, coś w tym stylu, e, albo ewentualnie jeszcze ten dołek, czyli jeszcze jeden ten reset i prawdopodobnie byśmy wtedy zobaczyli bardzo ładne odbicie, taki short squeeze do szesnastu tysięcy siedmiuset dolarów, albo nawet jeszcze troszeczkę wyżej, żebyśmy pozamykali te, te, te punkty kontrolne powyżej. Wiecie, o co chodzi. Dobra. To chyba wszystko w dzisiejszym odcinku. Nie będę się tutaj rozgadywał. Jeszcze mieliśmy tutaj punkt, strefę po podaży powyżej siedemnaście tysięcy sto sześćdziesiąt. Ona dalej jest aktywna jakby. Także tyle w temacie. Już to wyłączam, żeby to było troszeczkę wyraźniejsze.
No i jakby dalej czekamy na rozwinięcie tej sytuacji związanej z, z tym, czy jednak przebijemy się z tego trójkąta, bo pamiętacie, że mamy ten trójkąt i zastanawiam się właśnie, jak on będzie wyglądał, bo nie do końca mi pasuje ten <laughs> trójkąt tutaj. Wydawa-, wydaje mi się, że może on tutaj będzie bardziej w takim stylu, coś tego typu. O, tu by tak bardziej to pasowało. Pomimo tego, że początek nie jest idealny, no bo mamy tutaj takie wyjście, to jednak ta linia trendu i ta dolna linia trendu wygląda bardziej równo. <laughs> Także mo-, możemy się jeszcze odbić gdzieś tu na dole. A jeszcze jakbyśmy nałożyli tę likwidację, no to iks cztery pięć. No, to już jest dos-, dosyć nisko. No nic, dobra. Tyle jeżeli chodzi yy, na dzisiaj i postaram się Was poinformować, jeżeli coś się jednak ruszy, coś będziemy wiedzieć więcej, to dam znać. Dziękuję bardzo za uwagę, pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć.